Jedno z najstarszych źródeł, które mamy o Jezusie, oczywiście poza Nowym Testamentem, pochodzi od Józefa Flawiusza. Ale bibliści podejrzewają, że ktoś majstrował przy tym źródle. Józef Flawiusz pisze, że Jezus czynił cuda i trzeciego dnia po swojej śmierci objawił się swoim uczniom. Ale chwila, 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 chwila. Przecież Józef nie był chrześcijaninem. Dlaczego miałby pisać tak pozytywne rzeczy o Jezusie? No i teraz tak. Większość historyków oraz biblistów tego głównego nurtu sądzi, że Józef coś tam o Jezusie napisał. Ale wiecie, to były jakieś takie suche fakty typu jakiś tam Jezus istniał. Dopiero później chrześcijanie, którzy kopiowali dzieła Józefa, dodali korzystne dla Jezusa informacje, aby podkoloryzować całą tę narrację. Brzmi to całkiem sensownie, ale może istnieje jeszcze jakaś inna możliwość. Ostatnio doktor Tom Schmidt, doktor Tom Schmidt przedstawił bardzo ciekawą propozycję. Według niego zapis Józefa w całości jest autentyczny. Jak to do cholerki możliwe? No bo gdy ten fragment przeczyta się w oryginale, to wcale nie jest on taki korzystny dla chrześcijan, jak się niektórym wydaje. Weźmy na przykład wyrażenie paradoksa erga, czyli cudowne wydarzenia, cudowne dzieła, cuda. Chrześcijanie rzadko używali tego wyrażenia i mogło mieć ono negatywne znaczenie. Przykładowo zostało ono użyte do opisania cudów, które wykonywali magowie od faraona w Egipcie. Oznaczałoby to albo mogłoby to oznaczać, że Jezus jest złym magiem, a jego moc, magiczna moc, pochodziła ze złego źródła. Weźmy teraz inny fragment od Józefa. Jezus objawia się swoim uczniom trzeciego dnia po swojej śmierci. W języku greckim brzmi to bardziej tak, jakby oni sądzili, że im się objawił. Tak więc Józef niekoniecznie napisał, że Jezus zmartwychwstał, ale napisał tylko tyle, że uczniowie oraz uczennice Jezusa tak właśnie sądzili. No sorry, ale to wszystko bardzo zmienia nasze rozumienie tej wzmianki o Jezusie. I żeby była jasność, ja nie twierdzę, że Schmidt ma rację. Nie twierdzę, że dzieło Józefa nie zostało ubarwione. Mówię tylko tyle, że musimy być bardzo ostrożni z naszymi wnioskami.